Siemaneczko, mam właśnie jajko i będę robił eksperyment. E, jajko kontra karabin na kulki. Przygotowujemy. Tu sobie siedzi jajusio i przygotowuję miejsce, ustawię. Dobra, przygotowuję się właśnie. Biorę i napełniam magazynek. No i będę strzelał. Gdzie to jest? Dobra. Ten karabinek ma pojemność trzynaście maksymalnie. Tak mi gościu mówił. I nawet miał rację, bo sprawdzałem i było trzynaście kulek. Więc kupiłem dodatkowe, tylko nie te, co chyba trzeba. Choćby będzie chyba. Będą. Dobra, przygotowujemy się do strzału. Oczywiście nie zapomnijcie dać suba i łapki w górę. Kuś. Dobra, przerwa techniczna. Muszę niestety przenieść telefon, bo nie chcę się zepsuć.